Cześć, witajcie, ja jestem vuppo, a to jest Slender, dokładnie Slender. W końcu się za niego wziąłem. Mamy teraz obecnie godzinę dwudziestą czwartą dwadzieścia. No i <laughs> zobaczymy, jak to będzie, jak mi tam pójdzie. Ehm, <laughs> będzie pewnie sporo krzyków i tak dalej, i tak dalej, ale trudno. Ehm, Okej. No i co? No chyba możemy zaczynać. Nagram wam wszystkie części Slendera i puszczę je jakoś w nocy, co by narobić klimatu. Bo sam mam klimat, jest totalnie ciemno, w domu nikogo nie ma. Ale jest Slender! Pan w garniturku. Okej, no i dobra. Zaczynamy. Collect all eight pages. Ojej, dźwięki za głośno mam w słuchawkach i będzie trochę denerwowało. No, pierwsza część chyba jest najbardziej klimatyczna i najbardziej, znaczy klimatyczna, najstraszniejsza chyba jest. No bo jednak jest ten las, a potem już są tylko budynki. No ale wiadomo, Slender to Slender i tak można się przestraszyć. Okej, no i muszę się niby rozglądać za tymi karteczkami, tak? Osiem karteczek i... Hmm. I... <laughs> I no i trzeba je zebrać, tak? Dobra, to jest jakieś duże drzewo na środku drogi, więc się domyślam, że tam będzie jedna z kartek. E, podobno on, Slender nie atakuje, dopóki nie znajdziemy pierwszej kartki. Dopiero od pierwszej karteczki on zaczyna działać. O, no i jest karteczka, więc dobra, zacznie się ta muzyczka i będzie. Help me, help me. Tak. No, jest muzyczka. Tak jak mówiłem. W którą stronę mam iść? Nie, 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 nie. Nie będę się <laughs> rozglądał, nie. Ale mam zimno w pokoju. To dodaje też klimatu, aczkolwiek to jest gorzej dla mnie, no. Nie, nie, nie. O, jakiś samochodzik mamy. Tam, gdzie nie świeci ta latarka w tym obrębie, jest totalnie ciemno i nic tam nie widzę, więc jakbym go zob-, on by tam stał, to i tak bym go nie widział. O, coś było obok mnie, ale dobra. No nie, to chyba drzewo tylko jednak. Dobra, co my tu mamy? Nic tu nie, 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 nie. Nie odwracaj się, nie odwracaj. Nie odwracaj się. Nie ma kartki, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, dobra, no to lecimy dalej, tylko gdzie, jak tu nic nie ma? Jakaś ścieżka by się przydała. Aczkolwiek nie ma żadnej ścieżki. <laughs> No nie, Slender, Slender, Slender.
Oj, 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 aż ciarki mnie przeszły. Skurwa, tam stał. Sorry, mogę przeklinać i może wam się to nie spodobać, no ale wybaczcie, no niestety ta gra zmusza człowieka do tego. No i gdzie są te karteczki? No nie, myślę, że zbiorę osiem, aczkolwiek będę starał się jak najwięcej. <laughs> Slender, slender. Zapalcie jakieś światło w pokoju. Dobra, telefon sobie odpalę, żebym wiedział, ile już nadgrywam. Eee, nie, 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 nie. Nie ma, nie ma. Sprawdźmy te kible, czy... Ach. Jakby tu stał, to bym chyba na zawał padł. Ojej, nie ma, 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 nie ma. Nie! To po co ja tu lazłem, jak tu nie ma kartki? Fuck you, Slender. Fuck you. Szczere fuck you. Dobra, nic tu się na razie nie... Nie, to jest wyjście, a w tym domku podobno jest karteczka, więc muszę ją znaleźć. Bo nie mogę przecież aż tak słabo wypaść. Dobra, tutaj wchodziłem. Czy może wchodziłem tędy? Ha. Nie wiem, już w ogóle totalnie się pogubiłem, nie? Ojejoj, Slender, Slender. Nic tam nie ma na razie. Na razie. <laughs> Dobra, jest krzesło, ale kartki nie ma, to olać. Może tu jednak nic nie ma. Tędy wchodziłem, czy wychodziłem? Nie wiem, w ogóle już się cały pogubiłem. Jeee, ty chuj. Ale zimno mi się zrobiło, ciarki całe mnie przychodzą. Nie wiem, gdzie ja mam iść w ogóle. Ty szmato. <laughs> No nie mówcie, że znajdę tylko jedną kartkę. Ale zimno. Slender, slender, slender. Nie, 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 nie. Dobrze, ja idę, gdzie ja idę w ogóle? Panie. Eee, nic tu nie ma, no nie ma, nie ma. Ale mi zimno. Hmm. Jakieś zadupie totalne, no. By dali coś, gdzie te kartki mogłyby być, a co ja mam każde drzewo sprawdzać? Z nadzieją, że gdzieś tam będzie kartka? No dajcie spokój. Teraz pójdziemy w prawo. W ogóle totalnie się pogubiłem, ale... Uuu! Co to miało być? No nie widziałem go, a ta muzyka była. Zaraz ja tu jebnę.
Na zawał padnę. Z jakiś powód w ogóle na spawna wróciłem, no ja... Co ja zrobiłem teraz w tym momencie? Stary sprintuj. Nie, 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 bo latarka... O nie. Dobra, jesteśmy hardcorem. Tu, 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 tu i Slender. Ha, nie, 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 nie ma tak łatwo. Ze mną nie wygrasz, kolego. Nie, nie, stary, nie wyłączaj. Ja to, to nie. Da się sprawdzić jakoś, ile mam kartek czy coś? Chyba nie bardzo, no trudno. No, ale ciarki mnie przechodzą, o jebane. Eee, no i co my tu mamy? No i to jest to drzewo, to była kartka. No to ja po prostu się wróciłem, no. Zjebałem sprawę po całości. Poszedłem wtedy tu chyba. Idziemy jeszcze raz. Ajajaj, Slender, Slender, jesteś taką cipką i nic mi nie zrobisz, stary. A teraz nagle jakby wyskoczył, nie, ja bym padł na zawał, no to by było niezłe. Ale <laughs> jak dla kogo? Może dla niego, dla mnie niezbyt. No dobra, dobra, już, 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 już ogar. No ta muzyczka w tle mnie dobija, to takie uderzenia w coś. Czyli jak nic nie było, to takich nie ma, no i... Dobra, znowu przez ten las trzeba przejść. On tu może być, on może być wszędzie, on może stać... Uuu, o nie, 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 jakieś szumy na ekranie. What the fuck? No co się dzieje? Wytyfy! Nie, on tam był. To czemu ja idę w tą stronę, skoro on tam był? Jaki jestem głupi. Nie. Nie, nie. Dobra, sytuacja opanowana. Situation clear. Nie, nie, mam to w dupie, nie <laughs> nagrywam więcej. Dobra, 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 dobra jest. Okej, wychodzę i teraz już będę dobrze szedł. Nie odwracaj się, nie odwracaj się, tylko się nie odwracaj. Ja, ale tu nic nie widać, gdzie ja idę w ogóle. Mm. No jakieś beczki są. Beczki, beczki, beczki. Karteczki bym chciał. Ale nie Slendera, tak? Nie chcę Slendera, chcę karteczki. No czemu to jest tak ciemno? W tych nowszych częściach jest troszkę jaśniej chociaż. Skurwysyny. Mm.
Nie, nie, to byłoby zabójcze, jakbym się tak odwracał. A tu z kartki muszę <laughs> szukać. No nie mogę wyjść na taką cipę i znaleźć tylko jedną kartkę. A przynajmniej się długo trzymałem. Niektórzy mają szybko kartki, szybko padają. A jestem tutaj like a boss, nie? O ty szmato, ty szmato, nie stój tam, bo ci zajebie. Czemu nie mogłeś wziąć jakiejś armii? Jakbym kałacha miał, nie? I jakieś lefre- refraktory, kurwa, takie... Takie full mocne, nie? Co by oświetlały kilometr okolicy obok mnie i byłoby bosko, Slender miałby... Nie miałby ze mną szans, tylko by się pojawił w tym świetle, od razu by heada dostał i tyle. Ja ty, na tym by się skończyła nasza przyjaźń i nasze spotkanie. No dobra, no nic tu nie ma. Szczerze mówiąc, oglądałem sporo Slender, e, wykona-, Slenderów w wykonaniu różnych youtuberów. No i jakoś często tutaj, gdzieś na tym etapie wszyscy kończyli. A ja mam tylko jedną kartkę i też tu jestem. Oni mieli już z trzy, cztery albo nawet więcej. Dobra, jakieś są kamyczki, ale ja pójdę tędy, nie będę taki. Ale tam na bank byłaby karteczka. Mam w dupie te kartki, ja chcę dojść do domu. Tam chyba stał, o nie, o nie, ty skurwysynu. <laughs> Jeszcze tak ciemno jest wszędzie. Tak chciałbym w sumie <laughs> nagrać wam z kamerką to, ale nie mam czym nagrywać, nie mam kamery po prostu, a nie będę telefonu nagrywał jak jakiś gimbus, nie? Ale naprawdę. Klimat jest zajebisty. No ja mam jedną kartkę, dlatego on tak... Uuuu, dość rzadko się pojawia. Gdzie ja w ogóle idę, nie? To jest jakaś masakra, tu nic nie ma, to jest jakiś las. W ogóle co za debil się zapuszcza w taki las, jak jest tak ciemno i on jest sam, ma tylko latarkę i bez kałacha idzie, nie? To jest po prostu... No to jest żalaż, nie? Że to nie ma sensu w ogóle, no. Ta fabuła nie ma sensu, przecież no. <laughs> Życie nie ma sensu, Slender nie ma sensu, przecież on nie istnieje, to jest tylko jakiś wymysł, on tylko w mojej głowie się pojawia, tak? No i tu nic nie ma, nie ma Slendera, nie ma nic, no i nudny odcinek, nie? O, co to? Za kutas wielki? Nie wiem, co to za kutasik, ale podejdę. To jest wielkie dildo, nie? Slender sobie przyniósł, bo chciał się pobawić. Dobra, dobra, dobra. O, tu można wejść. A nie, karteczka. Follows, dwa, dopiero dwa, ale jestem hajtem, nie jestem. Oj, ty, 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 nie. Nie, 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 Slenduś, nie rób mi tego. Stary, bo ja zaraz idę do sklepu z bronią, nie?
Po drodze kilka zombie wyjebie i... Oj, mamy dwie kartki, no mam dwie kartki i co dalej? Czyli w, jak są jakieś takie charakterystyczne miejsca, to tam będzie kartka, no ale widzicie, w tym pomieszczeniu tam domku nie znalazłem. Nie znalazłem przy beczkach, a do tych kamieni nie chciałem podchodzić. No. <laughs> A widzicie, ale sobie radzę. Przynajmniej wytrzymałem długo, strasznie długo. W ogóle mam jakoś takie zaburzenie. No i co? Nie mówcie, że znowu na spawna doszedłem. What the fuck? Jak ja mam znaleźć te osiem kartek? Przecież to jest nieludzkie. No dobra, lecimy jeszcze raz. W tripa, idziemy w tripa. Ziomki idą ze mną. Nie, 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 nie pamiętam tekstu. Była jakaś taka nuta właśnie. Ej, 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 ej. Stary slenduś. Czemu ta latarka świeci coraz słabiej? What the fuck? Ja tu prawie nic nie widzę. Nie zazdroszczę wam oglądania tego na YouTubie. Czekajcie, którymś się podładowało. Po zooma mogę. O nie, ale nie. Którymś się podładowywało latarkę. Ale nie pamiętam którym. No jak ona mi zgaśnie, to naprawdę będzie koniec. To już będzie dead, nie? Na miejscu zgon po prostu. No prawie nic nie widzę. No fajnie, fajnie, fajnie materiał będzie. Na YouTube jest jeszcze ciemniej, więc w ogóle tam nic nie widać. Ale what the fuck. No, no i gdzie ja idę, jak ja nic nie widzę? Powiedzcie mi, po, powiedzcie mi, gdzie ja idę, jak ja nic nie widzę. W ogóle tam jest droga, czy tam jest droga, czy... O, tam jest domek. Dobra, widzę jakieś zarysy. No, włącz się latarko! A nie, to jest jeszcze ten samochód. Latarko! Proszę cię, włącz się. Ta muzyka naprawdę mnie dobija. Znajdź jakieś baterie do tej latarki, bo to jest... Nie ma szans, żeby tu bez latarki chodzić. Nie no, bez kitu, no naprawdę, jak można być takim kretynem, że samemu w nocy idzie się do takiego lasu, no nie, to jest po prostu już... Nic tam nie ma, nie ma. Gdzie były teraz te domki? Dobra, idę prosto przed siebie, mam wszystko w dupie. Mam trzykocze, nie, nie. <laughs> Nie wiem, czemu mi to jakoś tak się na myśl nasunęło. Okej, dobra, no widzę coś, jakiś domek. No i dobra, no to w domku na pewno będzie kartka i trzeba ją znaleźć. To będzie moja trzecia, o ile dożyję do tej chwili. Ta latarka naprawdę już tak żałośnie świeci, że to jest... No, żebym nie widział, co jest na końcu korytarza. A latarkę mam. Ojej, oj, dobra, tam nie będę się patrzył. A jak on mi tu wyskoczy! Zabiję kogoś, nie? Po prostu. No tu byłem. Pamiętam to. Tu nic nie było.
Tam też nic nie ma. Eee, to jest jakieś wyjście na dwór bodajże. To jest jakieś pomieszczenie? No i dobra, nic w nim nie ma. Eee, no znajdź tą kartkę. Ale nie Slendera. No i okej, tu wbiłem. A bo to jest w ogóle takie skrzyżowanie, ta? Tam jest jakieś wyjście. Tu jest wyjście. Dobra, no to z tej strony teraz sprawdzimy. Czy coś jest na podłodze? Okej, jakieś światło widzę. Czy to od mojej latarki? No to jest krzesło. Krzesło mi za dużo nie pomoże niestety. Eee, ej, ej. Jest tu w ogóle ta kartka, czy nie ma? No bo jak ja tu łażę tak bez sensu, to jest naprawdę... W chuja mnie robią, Slender, ty. No nie ma, no nie ma! Dlaczego? No co za szmaty? Każą mi tu łazić, a tu nic nie ma. Dobra. Czemu tu jest tak ciemno? What the fuck? Co jest z moją latarką? W którymś... Włącz się! Szmato, włącz się, bo cię zajebie. W którym się ładowało tą latarkę jebaną? <laughs> Nie, no nie będę... Spamuję wszystkimi na klawiaturze. No nie, nic nie działa, nie? Nie, już po mnie, jest tak ciemno, ja mam dwie kartki i ja... Nie, no już po mnie, nie. Totalnie nic nie widzę, nie. Aż oczy zamknę, bo to... <laughs> Gdzie ja idę? W ogóle nic nie widzę, nie? Jakieś drzewa są. O, o, zabij mnie. Zabij mnie, bo to nie ma sensu. Nie, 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 ale mnie zryło, panie. Jak... O... <laughs> Wynik no, bardzo słaby, natomiast jeżeli chodzi o czas wytrzymania jest dość długi i jakoś nie krzyczałem zbytnio, więc... O, ale jakbyście widzieli, co się dzieje z moim ciałem. O, cały jestem w ciarkach, jest tak zimno. O Boże. <laughs> Ale myślę, że <laughs> spodoba wam się materiał. Jest to pierwszy z czterech, obecnie czterech, bo są obecnie cztery wersje Slendera. Pierwsza jest to zwykły Slender i właśnie go skończyłem, także no co, Może wam, myślę, że wam się spodoba. Slender wiadomo, troszkę jakieś oderwanie od klocków. No i jeżeli tak, no to zostawcie tą łapkę, no i komentarz, <laughs> oczywiście komentarz, możecie jakieś fajne momenty z filmu dawać w sekundach, to e, inni też mogą szybciej trafić do nich. Także co, no dzięki za oglądanie i cześć!